Kolejna opuszczona stacja paliw, rodem z PRL-u. Zobaczcie, jeden z najstarszych polskich dystrybutorów. W fajnym stanie. Zobaczcie. Jeden z najstarszych dystrybutorów. Jeden dystrybutor. Drugi dystrybutor. Trzeci dystrybutor. Jeszcze fajnie tabliczka znamionowa zachowana, plus rozpiska co jak. Kolejny dystrybutor. I ostatni, zobaczcie. Typowa stacja paliw na wiosce. Rozdzielcza tablica prądowa. No i sam budynek obsługi stacji. Kiedyś tu były mieszadła do dwusuwów. Się miało stare MZ-ki, komarki, motorynki, no to się na taką stację przyjeżdżało, wlewało się miksolu, dolewało się benzyny, etyliny i była maszyna, w której się to mieszało. Tak wygląda ten budynek, a tu już reszta to jest po prostu PGR, ale PGR, który nadal działa. Taki króciutki materiał z jednej z najstarszych stacji, jakie widziałem i jakie są tak fajnie zachowane. Trzymajcie się, do następnego.